Yy, ten, Stomper.
Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, piesek.
A ty, a ty znowu to samo? Ty piesek?
dziesięć H P.
Daj Mrożonowi ten znak, będziemy go tłuc. Tylko poczekajcie, najpierw, najpierw
No.
Masz porofot.
otaguję tego Briana.
Te. Za tobą chyba.
Ty szmato, trafił mnie. No nie bój się! Na front idź!
A dobra.
Już, już, już.
No.
Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Weź.
Ciekawe kiedy wejdą. Chodź, idziemy na...
O, o kurwa. <laughs>
<laughs> No dobra.
O, to nie tak miało wyglądać.
Weź się go truchło. Nie przeżył. Zabił go piesek. Bo jeszcze go nie zdąży...
On mówi tak. On mówi, robię eksperyment.
No. Nie tepaj, nie! Kurwa. Kogo wciągnęło?
Mrożona, kurwa.
Poczekaj, stój, stój.
Naokoło! Nie, nie!
Mrożo, pal wroty do bazy.
Naokoło, naokoło, dawaj!
Nie, nie, nie. Dobra, bierz, kurwa. Biegnij.
Robaka ma
O kur...
Zamykajcie drzwi, zamykajcie drzwi.
Kurwa mać.
Szmato.
Puść mnie.
Otwieraj.
Szmato, bo kika dostanie.
Ja mam czterdzieści H P. Weź to ktoś. O fuck, o fuck, <laughs> o fuck, o fuck.
Jebany
Mówię ci.
Jebany debil.
Nie!
Maciek, tepaj! Maciek, tepaj!
Maciek!
Czekaj, zblokowałem się.
Bierz, bierz ul, bierz ul, bo tu leży. Nie, Maciek!
Ten się pobugował.
No kurwa ma.
Nie, nie otwieramy.
Nie, nie otwieraj, nie
Nie otwieramy,
Nie
otwieraj, nie otwieraj.
bo tepaj
otwieraj.
Zabije mnie zaraz, to otwórz, bo cię zabiję!
ich. Jezu, tepaj.
Widów, co ty robisz?
Tepaj.
On nie żyje.
Siwy, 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 chodź, chodź na chwilę.
Widzą, wracaj albo ci tepamy.
Nie mam loa.
Chodź. Nie, siwy, chodź, chodź.
Co Widów robi? Widów nie żyje?
Nie, chodź, siwy. Siwy.
Nie, a gdzie ul jest?
Em.
Gdzie ul?
Weź to przestaw ktoś.
Tu.
Brian.
W środku,
Wiele, gdzie jest
Brian.
tutaj.
moja trąba.
W rękach.
Brian. No.
O, Robel. Dobra, tyle widziałem, ja już się tu kurwa nie zapuszczam. Tarki. Tu jest robak gwoli ścisłości. Skąd wiem?
Gdzie?
Kurwa. No to po Jurku. Po Jurku. Po Jurku.
O! Ja spierdalam.
Ja też spierdalam, elo.
Ja też.
Jurek is gone.
Ja mam...
Dobrze mu tak, śmieciowi. Ja był kurwa pies.
Ty! Co jest? To Jurek zrobił?
Jest taka szansa.
Ta, bierzcie wszystko.
Bierz wszystko już, nie mam.
Yeah.
Dobra, dawaj.
Dobra, ja będę spierdalał. Chuj wam wszystkim w dupę, jebał was pies, siema.
No kurwa.
No spłakał się, bo go robak dorwał i e, powiedzieliśmy, że chuj mu w dupę. W sensie ja powiedziałem. <laughs>
No.
Czekaj, czekaj. Czekaj, stój! Stój, widzę.
Chodź tu, chodź tu, zamkniemy go.
Przede mną jest, przede mną jest.
Chodź, tu są dwa drzwi, chodź, chodź tu.
Patrz na mnie.
Chodź tu. Zamknij te drzwi. Czekaj.
O kur...
Kurwa.
<laughs> Ale się przybliżył.
To, to nie było w planach.
No gdzie masz drzwi?
Nie tu. Tu, tu. Dobra, zamknij pizdę.
Chodźcie, chodźcie! Idziemy Jupiemu kluczyk zajebać, chodźcie, będzie fajnie.
Pomocy! Pomocy!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Pomocy!
Ja nie wiem, co się dzieje, Bigos. A tu się slime.
Marionetę mam!
Gdzie jesteś? Na górze?
Na górze, na górze.
Gdzie dokładnie? Bo ja mam slajma.
Jestem, jest, tu, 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 za moim głosem idź. Kurwa mać.
Ja wiem, gdzie twój głos.
Tu.
O, widzę cię.
Tu przede mną jest marioneta.
Chodź za mną, za mną, do tyłu idź, do tyłu idź.
Ale gdzieś od tureta chyba Weddy padł.
Kuźwa, za plecami mamy slajma. Chodź, uciekamy stąd, do tyłu i ciągle dawaj S.
Dobra, mu...
S, S, S. I teraz prawo. Uważaj, slime tu jest.
A gdzie, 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 gdzie? Gdzie przejście?
Ja mam ją, ja ją mam.
Patrz na nią.
Kuźwa, za plecami mamy slajma. Chodź, uciekamy stąd, do tyłu i ciągle dawaj S.
Skinwalker.
Chodź, S. Tu jest drugi slime i pies.
Kolejny slime. Dobra, nie. Nie wiem jak on to, ja nie wiem jak on to przeżyje, nie.
No, o co w ogóle chodzi, że ta, ta mapa nie jest normalna, że...
A to ty jesteś tu, Brian.
Ja też nie wiem, jak ty to przeżyłeś.
Ja strzec.
Nie, pie...
Dobre, nie?
Hmm.
Dobre.
Kurwa.
Dobra, to moja kolej.
To już coś kupił.
Nie wiem.
Nie wiem.
Ja
No kurwa mać.
Kurwa, nie mnie.
Jedź po niego.
No i co? Ście wyjebali kasę. <laughs> Eee! Weźcie ich stąd! A czemu na mnie w ogóle?
Ale kto ma, kto ma nas wziąć stąd?
Ktokolwiek.
Ktokolwiek to znaczy kto? Cipek?
Nie wiem.
Cipek?
Widu.
Uciekaj!
Ale ja mam rybkę
Kto ma cię uratować? Cipek? Mrożon?
<laughs> A może sam Jurek?
Wedi, kupuj broń!
Mm. Zabij i zabij Ediego.
Nie, bo ten ucieknie. A Wed...
Ja go tu trzymam.
A Wedi tu nie podejdzie.
O, ja jestem od razu za jego plecami.
Kurwa, nie mogę go podnieść.
No ty szmato!
Mam go!
Kurwa, zszedł na dół.
Tak, ktoś łopatę odłożył, co? <laughs> Co wy myślicie, że ja głupi jestem? Nie wlezę tam drugi raz.
Ej, co to się stanęło? Nie wolno tak. Zacząłem gonić Bidupa i twoje Antika.
Wyłączył.
No dobra, to jednego mniej. A czy jest drugi?
Mieliśmy taką dobrą zabawę.
Poczekaj. Dobra, ogarnąłem. Ha! Śmiecie.
A chuj wam wszystkim w dupę jebał was pies.
No, chodź do nas.
<laughs>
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 Widu.
No, no. Nie, nie mam.
Chodź na chwilę, chodź.
Eclipse jest jak coś. A, dobra, chodź tu. Ready, ready.
Bidop, wymutuj się.
Ready.
Gdzie ty jesteś?
Tu, na statku. Aha, czyli ty mnie nie widzisz.
To ty? Widzę, widzę, widzę. Zajebałem dwie. Chodzimy do środka i ich napierdalamy.
No i chuj, chodź.
No co jest? Co tak tupta? Ojeju! Ktoś tu umarł?
<laughs>
A jemu co się stało?
Zemsta skurwysynki.
Jupi!
Kurwa mać mi zjo. O. No, Wedi pogrzebałem jednego.
No to dobrze, jeszcze drugi.
No drugiego nie mogłem, bo mamy itemy do przeniesienia.
No wiem. Ale też da radę.
Na drugiego przyjdzie pora.
Chodź ich we dwójkę przy następnej okazji.
Kurwa.
Co się stało?
Piesek wbiegł na bazę.
Pierdoli mi.
No.
Tam jest nie, bo tu są drzwi jakieś. Ja bym ten, ten, ten znak gdzieś skitrał.
Na razie trzymaj, trzymaj go na razie.
Halo? Jest tu ktoś?
Jak to?
Kurwa, mać, zgubiłem się.
Cipek.
Zgubiłem się. Jak mnie to wkurwia.
To idź do mojego głosu.
Mógł nie dać rady, tak szczerze.
Mam go, kurwa. Bie- trzymaj go! Trzymaj go!
Co to było?
No debil wszedł do Fire Exita.
Co, co to było?
No i ja...
Fire Exita wszedł.
No kto, kto wlazł tam?
<laughs> Alan!
Siwy chuj.
Dobra, ty, to, to jednego mniej. Ale gdzieś jeszcze drugi siedzi tam.
Nie, ja ci nic nie zrobię. Idź. Nic ci nie zrobię. Idź.
Aha, skąd mam ci ufać? Ty, jak gdzie jest Weddy?
Idź, ja ci nic nie zrobię.
<laughs> I stąd.
No debil.
To czemu tu stoisz?
<laughs> Widzą, porobiłem was jak dzieci, no idźcie. <laughs>
No nie porobiłeś.
Jeszcze na statku byłeś i kamerę małeś na mnie, nie wiem, czy tego nie wykorzystałeś.
Ale byliśmy na statku, musieliśmy i ten przenieść.
Mieliśmy tego tam
Gdzie jest Weddy? Ty mi powiedz, co się z Weddym stało.
No nie, nie, przecież nic wam nie zrobię. Ja już wam karmę zrobiłem.
Gdzie jest We- Gdzie jest Weddy?
Macie co płakać. No nie radzę.
Nie.
Gdzie jest Wedi, bo będziemy się tłuc.
Dać ci sztuczkę? No nie bój się, widzę. Chodź, idziemy do środka.
No, chodź, pier chodź pierwszy. No to jest Robert, no.
No i bo Bidów się spłakał.
<laughs> Siema, Widów.
No i chuj. <laughs> Wedi idiota dał się odstrzelić, nie?
Masz co? No, no, pięknie, się wysmakany.
Mam dwie łopaty.
No i dobra, gdzie chodzi?
Tam leży, martwy.
<laughs> To dawaj, dawaj, walimy go. <laughs> Piciu. Właśnie go.
Ha! No w locie?
Jak masz dźwiękiem, to zajebiście, nie?
Ty! Nie tu poleciałem!
Co?
Nie tu poleciałem.
Co to odjebałeś?
No bo jest zero dni, a polecieliśmy. <laughs>
Ja pierdolę.
To przegramy teraz?
Tak.
Przegramy?
Da.
Chodź.
Kurwa, mam, mam ciemny ekran do chuja, co jest?
Będę szedł od góry, chodź, chodź.
<laughs>
Czemu ja mam ciemny ekran?
Jeden jest pod statkiem, pod statkiem jest tu.
Kurwa, gdzie ten zjeb?
<laughs> Zostawił go.
Nie bij mnie tylko!
Brian, ty jebany debilu.
<laughs> To mój...
Uważaj, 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 uważaj. Dobra.
Kurwa mać, co się dzieje? A ja tam, ja się nie wnikam, ja się boję.
Żegnaj.
Ej! Śmieciu!
Fajnie.
Kurwa, no ktoś tu nie żyje.
<laughs> Żeby to ktoś. Z Brian zostaliśmy sami.
Słuchaj, ja stąd nie wyjdę. Halo? Psy? Chodźcie. Pieski. Piesunie.
Co ty odpierdalasz?
Chronię się, bo chce mnie zabić. A ja nie chcę go zabić, ale muszę.
Cipek to... <laughs> Ja Cipek!
To dopiero dobre było, czekaj.
O.
Dawaj powtórkę z tego.
Ty, Dragon,
Ten na.
Ma dwa kilofi, trzy łopaty.
gdyby ci Cipek nie pomógł, to byś padł.
Zostałem
As you are not
Ale gdyby ci tak nas nie
tam.
Patrol, your performance has been deemed below standard.
kiknął, to byś padł.
Nie, on do usranej śmierci siedział.
Welcome to our disciplinary process.
Życzę moje łopaty.
Chuj będę zamykał cały czas drzwi. E, nie działa!
<laughs> Nie działa.